Elo! Dzisiaj testuję nowy tryb jako e, zadyma pod koszem, zostaw suba, lajka, wbijaj na TikToka, na memsika. Dzisiaj e, testujemy dzisiaj, tak, chyba zagramy
Time to turn and burn.
na tryb chyba Maxem, tak. Dwie rundki, zobaczymy, jak ten tryb działa, bo ja pierwszy raz go gram. Tak, zapraszam na TikToka i na memsa.
Go, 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 go!
Okej, mamy tak, zdobyć piłkę. Bardzo łatwo jest. Mogę zdobyć?
Free energy!
Kurczę, Nita ma. To trzeba trafić tą piłką. O, tutaj trafię.
Need more energy drink.
O. Nie, kurczę, nie trafiłem.
Try to keep up.
Okej. Kurczę, to bardzo trudno trafić, widzowie. Trafię piłkę, trafię piłkę. No żeż kurde, nie. Trudno naprawdę tryb jest, widzowie. Mogę ultem? Mogę ultem? Tak. Ej, kurde, trafiliśmy ulcikiem. Dwa mamy. Wiem.
Who did that?
Ej, kurde, cztery. A nie wiem, chyba tutaj mieć tylko pięć, widzowie. Nowy tryb z S, tylko troszkę taki, taki trudny, bo... Dlaczego taki... Na początku jest taki, taki kurczę trudny. Ślepo to jesteście. Porządkowka. Kurczę, myślałem, że wybiorę sobie ładnym ultem. Kurczę, tutaj jest cztery zero, ja pierdzielę. Nie wierzę w to. Co? Już sześć zero? Kurde. Na przykład na żół, jak ten nowy twarz tryb pracuje. Nie. Kurczę, strzeli, ale już nie ma, już nie ma szans. E, sześć do zera wygraliśmy. Okej. Jeszcze jedną kurtę rundkę wygramy. Tak.
Jeszcze chyba jedną rundkę zagramy, tak no. Eee, to oceniam tak, osiem na dziesięć, dziewięć, dziesięć na dziesięć oceniam jednak, bo to jest kozacki tryb, tylko kurczę, tylko ja, ja nie lubię. No, tylko te kosze się ruszyły, ale żeby było tak łatwo.
Try to keep up.
Powera. Nie. Nie trafi, nie trafi.
Who did that? Try to keep up. In the lead with hey, what happened?
Wytyfy. Ty, gdyby kurczę, gdyby, gdyby to kurde trafiło? Jo pierdziele.
Let's go. Come on. Zip, zip.
Dobra, nie trafiło.
Sorry, didn't see you there.
Tutaj chyba będzie, chyba tutaj będzie, chyba tutaj będzie lepszy Max na, na tryb y, koszykówki. Dlaczego? Max jest jakby przys-, przyspieszeniem, ten ult, który przyspiesza. Tak no. Kurde, to będzie trwać długo.
This is just a warm-up, right? Sugar Crash! Let's see what's popping.
Nie.
Turbo time!
On coś, na początku jest taka duża, a potem mała się robi, widzowie, nie wiem dlaczego. Ładnie. Dośrodkowanie, dośrodkowanie!
Hey, what happened?
A to nie piłka nożna, przepraszam. Nie. Kurde, trafiła nam drugi punkt. Brońcie. S. Remis.
Did someone hit me?
Trafię, trafię. Kurde, nie trafiłem. Ja wolę już na ultra to strzelać. Dobra.
Energy levels critical.
Okej, remis. I co? Dogrywka jest? Strzelaj, Bibi. Kurczę no. Ej, dziękuję za oglądanie, daj suba, lajka, na, na TikToka. Napiszcie ocencie w komentarzach, jak ten tryb pasuje, elo.